Witam Was, moje drogie byki, na kanale Kate Witch Tarot. Moi drodzy, czytanie na NÓW Księżyca dla Was i jak zawsze na wstępie staram się przypominać o tym, abyście sprawdzali sobie ascendent, znak wedyjski, u Was akurat Wenus jak najbardziej może być tą taką wiodącą tutaj, jeśli chodzi o te przekazy na nów. I pokierujcie się intuicją, bo to jest dla Was najważniejsze, żeby skorzystać z tego czytania, usłyszeć to, co dla Was będzie najważniejsze, a nie sugerować się każdą informacją, którą ja tutaj omówię, bo karty to tak przedstawiają, więc nie dla wszystkich tutaj będzie to rezonowało, a zdajecie, mam nadzieję, że sobie z tego sprawę, no i wtedy intuicyjnie tutaj pokierujecie się no, tam, gdzie jest najwięcej sensu dla Was, ok? Więc to jest jako wstęp taki tradycyjny i teraz Wasze karty, to co się Wam pokazało, tak w takim powiedzmy częściowym skrócie, taka bardzo zarysowana sytuacja jest, kiedy zostanie wymuszona jakaś oferta, tak? I może to wyjść od kogoś albo dla Was i teraz, czy też od Was do kogoś. W każdym razie to jest tak jakby troszeczkę wymuszone po to, żeby kogoś pobudzić do działania, żeby komuś otworzyć oczy, żeby ktoś z tego skorzystał, jako, może to ma być jako pomoc, ale w inny sposób tutaj nie dałoby się dotrzeć do tej osoby. No ta oferta równocześnie jakby spowoduje to, że ktoś nie będzie potrafił podjąć decyzji, bo poczuje się troszeczkę, że to jest wymuszone właśnie, że nie do końca bardzo chce, a z drugiej strony nie będzie potrafiła ta osoba odmówić lub po prostu zobaczy faktycznie ten dobry punkt tej całej sytuacji i da sobie szansę. I dobrze, dlatego że tutaj wy macie pokazane to, że wam się uda dostać jakieś wsparcie, może nawet finansowe, które będzie dla was bardzo ważne, bo te pieniądze wy chcecie tutaj zachować i wy chcecie nawet ich mieć więcej, więc jakby tak postawić się tylko w pojedynkę w jakiejś sprawie mogłoby być jakby długą drogą, zanim by się wam udało tutaj wejść na ten taki bardzo materialny spokój. Więc tutaj jest dla kogoś z was pewnego rodzaju informacja do jakiejś faktycznie indywidualnej sytuacji, więc to mogę wam tutaj powiedzieć. Jest ta sytuacja faktycznie oparta na jakiejś relacji damsko-męskiej, ale może to być po prostu nawet w kontekście pracy, że tutaj właśnie, no nie wiem, mężczyzna widzi, że kobieta nadaje się do czegoś, a równocześnie jakby troszeczkę się boi w coś wejść. I no i w związku z tym tak cały czas stoi przy tym, co wie, co zna, co rozumie i no jakby z jednej strony chciałaby więcej, a z drugiej strony też się boi i no nie wiem dlaczego, ale tutaj po prostu tak jak, w taki sposób to jest pokazane, więc jest tutaj jakieś wsparcie, jakaś pomoc, jakieś popchnięcie kogoś do przodu, takie z naciskiem wymuszone, ale w takim dobrym kierunku, tak, żeby tutaj ten ktoś z tego skorzystał, a nie poczuł się, że jest wpędzony właśnie w tą klatkę, że to teraz tą osobę będzie ograniczać, bo będzie, nie wiem, zdawała sobie sprawę, że nie jest samowystarczalna ta osoba, tylko jakby skorzysta z czyjejś pomocy i tak dalej, ok? No, czyli tutaj się po prostu ta mentalny taki, wiecie, to koło takie, w którym się ktoś zacznie kręcić i o czym nie pomyśli, to będzie zamiast dostrzegać to jako coś, co jest uwolnieniem, tylko wręcz odwrotnie, jakąś taką klatką, która jeszcze się będzie bardziej zaciskać, więc to jest w ten sposób pokazane. I teraz druga część tego czytania, już macie pokazaną kartę gwiazdy, już macie pokazaną królową buław, czyli tutaj jest jakieś partnerstwo, są jakieś dwie osoby, które mogą być życiowo partnerami i w jakiś sposób siebie wspierać, nawet po koleżeńsku, ale tutaj dobrze wiedzą te osoby, że no ta znajomość jest czymś więcej niż tylko taką przelotną, że dzisiaj się znacie, a jutro już nie będziecie, tak? I teraz karty następne, które mi się tutaj zaraz za tą królową buław pokazały, czyli jest pewna siebie kobieta, ktoś, kto potrafi kreować, ktoś, kto jest kreatywny, autentyczny, jeśli chodzi o no to taki zewnętrzny wizerunek, który z sobą reprezentuje. I karta czterech kielichów, czyli znowu te obawy cały czas, poczucie takiej stagnacji, zamykanie się znowu na tą nową szansę i zastanawianie się nad tym, czy z tego skorzystać. No, karta ośmiu monet przemawia tutaj na korzyść, że jednak te sprawy w jakiś sposób zostaną wyjaśnione, zostanie tutaj coś tak bardziej ukierunkowane, że jednak ta kobieta się powinna zdecydować na to i spróbować dać sobie samej szansę. I macie tą ósemkę monet, czyli ta ósemka już mówi o budowaniu czegoś bardzo trwałego, żeby ten rozwój tutaj jakby i pracę nad sobą, ja myślę, że może być jakby dla kogoś podnieść swoje kwalifikacje poprzez nauczenie się czegoś, co później w przyszłości da nie tylko doświadczenie, ale też i dokument, który będzie to jakby zaświadczał, tak? Więc tutaj jest no, dużo, dużo różnych spraw pokazanych, ale tak od początku jeszcze tak szybciutko chcę Wam powiedzieć już tak karta po karcie, Czyli król buław, pewność siebie, lider, mężczyzna, który no, jest dobrym przywódcą, ma własną wizję życia tak ogólnie, ale też dostrzega, gdzie jest gdzieś potencjał. I tutaj jest właśnie w tej karcie przeszłości ten paź kielichów, wrażliwość, osoba, która jest nieśmiała, ale równocześnie tu już jest też ta wiadomość dobra, ta propozycja właśnie, która się pokazała. No i ta następna karta, obecny moment, ósemka mieczy, uwięzienie w jakichś lękach i ograniczeniach. Następna karta to jest karta już przyszłości, szóstka monet, więc ona już mówi o tej równowadze, ok? Przywrócona równowaga emocjonalna, materialna i tutaj tyle daje, ile dostaje, tak? Ale to już jest to, że to jest płynne, tak? Tutaj się już coś zaczyna dziać. Ja się do czegoś zaczynam przykładać, tak? I teraz gwiazda to jest to, co na to wpływa, nadzieja w lepsze jutro, odnowa wewnętrzna. Jest to karta, która przynosi dużo takiej pozytywnej energii, że warto wierzyć i spełniać te swoje marzenia, bo coś tam się jakby już zaczyna kreować. Królowa buław przeznaczenie, czyli pełne tutaj jest wyrażanie siebie, to jest karta kreatywności, to jest bardzo silna kobieta, autentyczna, taka, która przyciąga, ale też i potrafi, nie wiem, wysłuchać, zrozumieć, świetna przyjaciółka, kobieta, która jakby się dobrze potrafi odnaleźć i w domu, i w pracy, także tutaj dla niej każda przestrzeń jest czymś, gdzie można coś po prostu stworzyć, wykreować. I następna karta to jest ta karta właśnie obawy i rady. Cztery kielichy Wam się tutaj właśnie pokazały, czyli tak jakby troszeczkę poczucie, co dalej zrobić z tym wszystkim, tak? Czy z tego skorzystać, czy to kontynuować, czy wyjść z tej swojej strefy komfortu i dać sobie szansę, tak jak tutaj namawiają, że to ma mi zmienić życie i tak dalej, czy zostać w tej swojej codzienności, nie psuć tego, nie, jakby już tutaj jest przyzwyczajenie, jesteśmy do tego, ale z drugiej strony jakby już ta nuda nam zaczyna doskwierać, więc jakby za wcześnie na to, żeby się zamknąć na to, bo jeszcze jest potencjał w Was, Wy macie więcej jakby talentów, żeby je tutaj no, można było realizować i nie myśleć o tym, że no, czy to jest dla mnie, tylko właśnie dać sobie szansę. I jest już ósemka monet, czyli jest to systematyczna praca, to jest karta nauki, to jest budowanie właśnie czegoś bardzo stałego i na pewno jest tutaj no, przykładanie się i koncentrowanie na czymś, na czym zacznie komuś bardzo zależeć i w przyszłości może przynieść właśnie coś bardzo no, konkretnego dla Was. Macie rycerza mieczy tutaj pokazanego jako dodatkową kartę, więc jest tutaj taka też osoba, która może raptem troszeczkę wprowadzić troszeczkę chaosu swoim zachowaniem, ale to też ma być na zasadzie jakichś informacji, które no, też będzie trzeba tutaj się tym zająć.
Bo to będzie też jeden z takich impulsów, który na to wpłynie, co tu się już pokazuje u Was i znalazło początek. Także zaufać sobie tutaj zarówno kobieta do mężczyzny, jak mężczyzna do kobiety i stworzyć z tego coś, co no, będzie dla obojga Was korzystną energią. Pozdrawiam serdecznie, lajki, komentarze i suby z góry, wielkie dzięki. Do usłyszenia, no i wszystkiego dobrego.